Witam serdecznie. Przed nami druga część naszej relacji w ramach dzisiejszego turnieju niedzielnego Real Hills. Jesteśmy na skocie z Jacką. Nie wiedzieliśmy, czy nas przyjmą na tą skocznię, ale dzisiaj mamy szczęście techniczne, można powiedzieć. Mamy obiecującą pierwszą serię, 104 metry, trzecie miejsce. Jest szansa na wyjątkowe podium. Na obiekcie, który zwykle nie chce nas gościć w zawodach. Dzisiaj mamy szczęście, no ale szczęście nieszczęście, bo skok miał być już gorszy. 96 metrów, miejsce tylko piąte, honorowe. No ale lepsze piąte niż szóste, które byłoby, gdyby nas ze skoczni wyrzucono, prawda? Do Adamka tracimy 65 punktów. No, dużo i mało, wciąż w tej grze jesteśmy. Jednocześnie grozi nam cały czas Szczepaniak. Pamiętajmy. Przed nami duża skocznia w Park City, 15 belka startowa. Rozmiar oczywiście skoczni znamy, 134 metry, to już jest taka regułka z tą skocznią, że to staje się nudne. Teraz mamy 128 metrów, drugie miejsce w kwalifikacjach, także tu nadziei zbytnio nie ma. Zobaczymy, co będzie w konkursie. Tutaj mamy nadzieję na więcej dobrych informacji, ale czy takie będą, no zobaczymy. Na razie nadzieja się pojawia po kwalifikacjach, w których zajęliśmy dobre drugie miejsce. W konkursie skok będzie trochę słabszy, może to się odbić na miejscu. 123 metry niestety. Niestety nie jest dobrze, bo tracimy na minutach i tracimy na metrach. Więc niewielka szansa, żeby to miejsce piąte poprawić. Chyba że rywal nam się podda. To jest chyba jedyny wariant, który moglibyśmy zyskać. 127,5 metra, no ale miejsce pozostało to same. Szczepaniak na drugim miejscu, więc znowu odrabia część strat do nas Szczepaniak. Winczaszek wygrywa zawody. No i Winczaszek na razie tutaj sobie śrubuje te wyniki. Szczepaniak do nas traci 80 punktów. Winczaszek na 6 występów, 5 wygranych, jedno drugie miejsce. Także tutaj też poziom jest trzymany. Przed nami Pragelato. Normalna skocznia. To będzie okazja, by Szczepaniakowi uciec. No bo te normalne obiekty to są nasze nadzieje. Dzisiaj nie wiadomo, czy będą loty w ogóle narciarskie swoją drogą. Bo to jest turniej, który bardziej promuje mniejsze obiekty niż właśnie mamucie. Dlatego to turniej jest jednym z tych dla nas bardziej takich przystępnych pod względem rywalizacji. Dlatego tutaj jesteśmy w stanie w miarę blisko Adamka się trzymać. Bo być może gdyby było mniej mniejszych obiektów, no to byłoby trudniej te punkty zdobywać po prostu. No teraz w konkursie 102 metry. Jest trzecie miejsce, Adamek się troszkę myli, ale różnice są niewielkie, to są tylko dwa punkty, czyli tylko 1 metr. Różnicy między trzecim a czwartym miejscem. To jest niewiele. Jeden błąd można dużo kosztować. Zobaczmy ten skok. 101,5 metra, no właśnie, wykorzystuje tutaj szansę Adamek. My na miejscu czwartym, no i utrzymujemy się co prawda na tej pozycji, na której jesteśmy, ale niestety no Szczepaniak znowu do nas część punktów odrabia. Teraz Val di Fiemme. Duże skocznie, tu będzie trudniej.
Piąta belka. Niedługo dołączy Przemysław Wilk do rywalizacji jeszcze. Ale pewnie tylko symbolicznie dołączy, bo to już turniej w trakcie, to niekoniecznie będzie się rywalizować do końca. Mamy 123,5 metra. Poziom dobry, ale nie rewelacyjny. Bo niewiele przegraliśmy z miejscem trzecim, ale już zwycięstwo przewaga była wyraźniejsza. Teraz w konkursie trochę lepszy skok, jeśli chodzi o metry. 127,5, no i miejsce czwarte. Niespodziewanie trochę sobie Adamek znowu. Dla nas to oczywiście nadzieja na dobry konkurs, na rewanż za poprzedniej rywalizacji, w której Adamek nas zdołał pokonać finalnie. Tutaj niestety chyba też nas pokona, bo skok będzie jednak słabszy. Więc podejrzewam, że będzie znowu tylko miejsce piąte, 120 metrów, no właśnie, Adamek, ale tym razem Adamek tylko jedno miejsce przed nami, czyli tutaj już tych punktów zyskał mniej. Ale jego przewaga to już nad nami 105 punktów. Za chwilę norweskiej Skrostvik. Skoczni, której dawno nie było w ramach turnieju online. Zobaczymy, czy będziemy lepsi, czy gorsi. Ósma belka startowa, rozmiar 100 metrów. No i teraz na początek 100 metrów. Miejsce będzie trzecie. Wpadka Przemka Widucha, ale pewnie taka zagrywka taktyczna, pewnie w konkursie będzie już groźniej. Chyba że niechcący tutaj nie trafił na problem. No i tak oczywiście bywa. To są normalne sytuacje tutaj. To zawsze ryzyko zawodowe. Teraz mamy skok w konkursie 98,5 metra, ale to jest dobry skok na warunki, bo to jest piąte miejsce. Mamy dużą przewagę niespodziewanie nad Adamkiem. I szansę realną, by tutaj jeszcze powalczyć o wyższe cele. Dopóki piłka w grze, szanse są. Winczaszek z Szczepaniakiem walczył tu w drugie miejsce w turnieju. My walczymy o honory. No ten skok niestety takich honorów nam zbytnio nie da. Na szczęście piąte miejsce utrzymujemy, no ale nic poza tym. Więc tutaj niestety ten minus pozostaje, bo Szczepaniak znowu część odrabia, Winczaszek znowu śrubuje sobie serię. No i wygląda tak wygląda. Pozostało jeszcze 13 konkursów. Tu jeszcze wiele się może zdarzyć. Teraz Hajdalsmo. Konkurs, w którym możemy stracić naszą lokatę, którą mamy trzecią. Na rzecz oczywiście Szczepaniaka właśnie. Skocznia 94-metrowa. Jak tutaj nie wykorzystamy swojej szansy, że to jest mniejszy obiekt, no to niestety może być problem. Szósta belka startowa. Rozmiar 94 metry, na początek 90 metrów. Czwarte miejsce. Adamek opuszcza turniej. I opuszcza też turniej Winczaszek. A więc tylko Szczepaniak realnie nam zagraża w tym konkursie. Ale my się mylimy, więc na pewno nam zagrożą. I może być to nasz najgorszy konkurs. Bo Winnicki na razie notuje sobie trzecie miejsce przed Szczepaniakiem niespodziewanie. No i gdybyśmy nie zawalili pierwszej serii, no to byśmy tutaj Szczepaniaka mogli pokonać.
Ale nie pokonujemy, mamy duży płot na progu. Druga seria to tylko tak na pocieszenie, chociaż też skok nie będzie jakiś rewelacyjny tutaj. 86,5 metra. No właśnie, Winnicki niespodziewanie nas pokonuje tym razem. Ale my pokonujemy dwóch innych zawodników, dlatego rating mamy bez zmian. A Winnicki odrabia sobie 2 punkty. Teraz Lahti. Rozmiar 100 metrów. Także oficjalnie na razie, no tak, jesteśmy przed Szczepaniakiem. Mamy drugie miejsce w klasyfikacji generalnej, ale po tym konkursie najbliższym może to się niestety zmienić. W Lahti jest walka o drugie miejsce w klasyfikacji generalnej po tym konkursie. 11. belka startowa, na początek z upadkiem, ale 97,5 metra. Metrami jesteśmy nadzieją w tym konkursie. No ale żeby to się jeszcze stało formalnością, no to trzeba będzie tutaj poczekać. Przemek Widuch oczywiście będzie utrudnił zadanie. Wilamowski, Szczepaniak to są nasi główni rywale. Widuch tutaj w tym turnieju w końcowej klasyfikacji niewiele zdziała, tak? Bo on ma zbyt duże straty punktowe, żeby tutaj namieszać. Natomiast no już Szczepaniak to jest nasz główny rywal. No tutaj niestety jest źle. Mamy tylko czwarte miejsce, czyli no to minimum, co powinniśmy mieć, tak? Pokonywać Winnickiego, no ale Szczepaniak jest przed nami o dwie pozycje i boję się, że tutaj będzie w stanie z nami wygrać. Skok finałowy trochę lepszy, 97 metrów, no ale miejsce niestety pozostało to same, czyli Szczepaniak będzie przed nami sklasyfikowany. Do Adamka jeszcze tracimy punkty na ten moment. Eisenwitz po raz drugi, tym razem nie skocznia 109-metrowa, a 70-metrowa. Siódma belka, rozmiar skoczni 70 metrów. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać z ogólnego punktu widzenia. Ten skok blisko rozmiaru skoczni, dokładnie 70,5 metra. Metrami wygraliśmy, no ale zabrakło tutaj wykończenia. Szczepaniak troszeczkę się myli, Winnicki również. Zobaczymy, jak będzie to wyglądać w konkursie. Na pewno szansa jest, żeby tutaj powalczyć o jakiś prestiżowy wynik, który da nam troszkę pewności siebie. Teraz 69,5 metra. Broni na styl, mamy trzecie miejsce. Przegrywamy nieznacznie tutaj z naszym Szczepaniakiem. Punkt liczby dziesiąte, czyli to jest około pół metra. Mniej więcej, przeliczając to na metry. Skok finałowy będzie dobry, więc po nim utrzymamy. 68,5 metra. Drugie miejsce, myli się Szczepaniak. Myli się Szczepaniak, mamy trochę szczęścia, 2 punkty odrabiamy, mamy drugie miejsce w turnieju, przynajmniej na chwilę. Wilamowski pozostaje na pierwszym miejscu z przewagą 310 punktów. Za chwilę Mo i Rana. Norweska skocznia, jedna z tych takich specyficznych skoczni, bym powiedział. Oczywiście parametry HS-u podobne są adekwatne do skoczni w Stams, więc ciężko przewidzieć, co się wydarzy. Na razie seria kwalifikacyjna 103 metry i nie jest dobrze. Rywale nieco lepiej. Nieco lepiej. To daje nadzieję, że powalczymy w konkursie, ale wiadomo, że jeśli popełnimy błąd, możemy dużo stracić. Naprawdę dużo. Może się w jednym konkursie tak naprawdę rozpłynąć cała nasza dotychczasowa sytuacja korzystna. 104 metry. No i jesteśmy tuż za Szczepaniakiem i tuż przed Winnickim. Także ta walka o trzecie miejsce w tym konkursie zapowiada się dość ciekawie.
O ile tę walkę podejmiemy. Podejmujemy, bo skok finałowy będzie lepszy na progu, więc będzie dłuższy skok. Może będzie trzecie miejsce. 108,5 metra, tak. Szczepaniak nie dał rady. Mamy trochę szczęścia. Mamy szczęście, na razie Szczepaniak nie daje nam rady. Jako tako. No teraz loty, gdzie będzie już trudno taki scenariusz, tak? Pora na pierwsze loty dzisiejsze, które mogą trochę wypaczyć oczywiście wynik. No bo Szczepaniak będzie z natury mocniejszym lotnikiem. 20 belka startowa, rozmiar 235 metrów. Patrzymy na serię próbną. Realnie walczymy tutaj tylko z Winnickim. Winnicki w lotach sobie kompletnie nie radzi zazwyczaj, więc tutaj wskazałbym to czwarte miejsce. 208,5 metra, trochę wpadka widucha, ale Szczepaniak wykorzystuje teraz kunszt lotnika, no i ma szansę po prostu wykorzystać te swoje umiejętności. My niestety mamy problem, bo tutaj trzeba odlecieć, a bez tego no nie będzie czego szukać po prostu. Pierwsza seria da nam nadzieję. Wykorzystujemy dobre przejście. Mamy 230 metrów prawie, no i mamy drugie miejsce. Szczepaniak troszkę słabiej, ale to są różnice minimalne, więc tutaj jedną słabszą próbą możemy dużo stracić. Wszyscy odlecieli. Winnicki praktycznie się chyba poddał w tej pierwszej, mam wrażenie. My w serii finałowej troszkę słabiej, ale nie wiem, czy wynika to warunków, czy z naszej tutaj jakiejś tam niesubordynacji. 210 metrów, no niestety rywale, więc przeciwnie. Na szczęście Szczepaniak pokonał z tego jednym miejscem, dlatego wciąż jesteśmy przed nim. I nieznacznie, ale jednak. Teraz skocznia w Szczyrku. Znowu będzie nasza szansa, żeby mieć przewagę. Skocznia mniejsza. Z punktem HS 75 metrów, czwarta belka startowa. To jest nasza szansa, żeby znowu tutaj Szczepaniakowi troszkę uciec. Kwalifikacji 75,5 metra. Dobry początek. Mamy pierwsze miejsce z Widuchem. Szczepaniak trzeci w tych kwalifikacjach. Czwarty dopiero Wilamowski. Mamy trochę szczęścia, no ale trzeba to szczęście wykorzystać. Jest dobry skok konkursowy. 75 metrów, drugie miejsce. Szczepaniak dopiero czwarty. Świetna okazja, no bo mamy prestiżowe miejsce po pierwszej serii, tak? Więc minimum podium powinniśmy tutaj utrzymać. Ta przewaga jest w miarę bezpieczna, więc mały błąd niewiele zmieni. No, natomiast ten skok no, daje trzecie miejsce. Więc Szczepaniak nie dał rady, dał radę tylko Wilamowski, co daje nam na razie wciąż przewagę nad Szczepaniakiem. Co prawda cały czas skromna przewaga, ale jednak to my jesteśmy tutaj z przodu, mamy rating dodatni, co ważne, więc trzymamy się dzielnie, można powiedzieć. I teraz Eau Claire, trzecia belka startowa, rozmiar 95 metrów. No i będziemy trzymać kciuki oczywiście za ten Eau Claire. Chociaż przed punktem Kanadyjną w kwalifikacjach 83,5 metra nadziei trochę nie ma, chociaż rywale niewiele są przed nami, jeśli chodzi o odległości, więc jeśli troszkę doprecyzujemy tutaj technikę, no to może coś jeszcze wyciągniemy tutaj w konkursie, chociaż ten skok chyba będzie podobny. No trochę lepszy, bo jednak punkt K, 85,5 metra, ale to jest tylko trzeci. Szczepaniak pierwszy. Niespodziewanie trafił niemal w punkt, można pomyśleć, bo pokonać Mięczaszka nie jest łatwo tutaj, w jakimkolwiek konkursie.
Teraz skok finałowy 86 metrów nie daje nam nawet podium. Szczepaniak wygrywa zawody i ucieknie nam punktowo niestety w tej sytuacji. Ucieknie nam punktowo na około 30 punktów, 35 być może ta przewaga będzie wynosiła, no 35 punktów właśnie. No i teraz Seefeld austriackie. Rozmiar 109 metrów, skocznia Pucharu Świata. To będzie ostatni konkurs w ramach tej części naszej relacji. A więc ostatnia potyczka przed finałową częścią naszej dzisiejszej rywalizacji. Tej kluczowej dla przebiegu całych wydarzeń. Czwarta belka. Rozmiar 109 metrów. Musimy w Seefeld nawiązać kontakt ze Szczepaniakiem, bo jeśli Szczepaniak nam ucieknie o kolejne punkty, no to zrobi się bardzo niekorzystna sytuacja. 106,5 metra na razie w kwalifikacjach niemal na równi ze Szczepaniakiem. Ciutko Szczepaniak lepszy, ale ta przewaga nie jest jakoś tutaj, bym powiedział, nokautująca, więc na razie jest jeszcze nadzieja. No i ten skok konkursowy też tą nadzieję podtrzymuje. 110 metrów. Szczepaniak niestety na razie bynajmniej nie daje za wygraną. Najdalej ląduje jeszcze tutaj inny zawodnik, chyba Wilamowski. Te 112 metrów uzyskał. My jesteśmy trochę bliżej. 107, no daje nam to czwarte miejsce. Znowu to podium uciekło. Szczepaniak praktycznie już chyba w ten sposób upewni się w tym dzisiejszym dobrym miejscu w turnieju. Za chwilę część finałowa.